Czy warto podążać za swoimi marzeniami? Jeśli kiedykolwiek choć raz w życiu usłyszałeś teksty pod tytułem „Nie uda Ci się, to nie dla Ciebie, nawet się za to nie zabieraj i tak nic nie osiągniesz”. To jeśli choć raz słyszałeś taki tekst od tych typowych podcinaczy skrzydeł, to usiądź wygodnie i oglądaj uważnie, bo ten materiał jest właśnie dla Ciebie. Jesteś gotowy? Lecimy! Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Antoni Mielecki, trener mentalny się kłania. Witam Was bardzo serdecznie już w drugim odcinku Mentalnej Ligi Mistrzów, dlatego niesłychanie się cieszę, bo lecimy jak burza. Natomiast moi drodzy, bez względu na to, jak trafiłeś na ten materiał, czy może obserwujesz mnie na Instagramie i oglądasz codzienne moje Instastory, gdzie daję mega pozytywnego kopa do działania. Jeśli nie, serdecznie Cię do tego zachęcam. Lub może po prostu YouTube podsadził Ci ten materiał. Ale bez względu na to, jak trafiłeś na ten film, wiem na 1000% z jakiego powodu ja tutaj jestem. Bowiem, drogi piłkarzu, chcę zmienić Twoje życie. I odpowiadając na pytanie z początku tego filmu, czyli czy warto podążać za swoimi marzeniami, pragnę opowiedzieć Ci historię pewnego młodego chłopaka, który najlepiej zna odpowiedź na to pytanie. Bowiem ja zawsze chciałem od życia więcej. Gdy jakiś trener mówił, zrób 20 pompek, ja zawsze robiłem ich 30. Gdy jakaś pani w szkole zadawała dodatkowe zadanie, ja zawsze pierwszy się zgłaszałem. Przez to, że chciałem od życia zawsze więcej, byłem niemiłosiernie hejtowany przez moich rówieśników. Ochrzcili mnie ksywą podpalony. Podpalony to, podpalony tamto, już do pożygu można było tego słuchać. Ale ja zawsze chciałem więcej od życia, bo byłem niesłychanie ambitny i wiedziałem, co chcę od życia. I byłem nawet kapitanem w Wiśle Kraków. I przez to, że mieszkałem od Krakowa około 40 km, były dni, gdzie niekiedy wstawałem o godzinie 4, 4:30 rano, żeby przyjechać dodatkowo na trening o godzinie 6, 6:30. Uwaga, żeby zrobić swój własny trening przed treningiem klubowym, który miałem o 8. <laughs> Jak się ze mnie śmiali. Człowieku, zwariowałeś, po co w ogóle tak wcześnie przyjeżdżasz? I tak nigdy w życiu nic nie osiągniesz. Co, z domu cię wyrzucają, spać nie możesz? I tak nic nie osiągniesz, po co to robisz? I nie dość, że przychodziłem o wiele wcześniej na trening, zawsze ostatni z niego schodziłem, bo zawsze dodatkowe pompki, brzuszki, ćwiczenia rozciągające, stabilizacyjne. I bardzo często, gdy wracałem do szatni, czekała na mnie niesamowita niespodzianka. Kebab, ale spokojnie, nie taki kebab jak myślisz. Kebab, czyli inaczej paczka, czyli torba obrócona na drugą stronę ze wszystkimi rzeczami schowanymi do środka. Raz nawet w szkole dostałem w ryj za to, że trenowałem dodatkowo i chciałem od życia więcej. Ach, ci ambitni ludzie. Ale za każdym razem, gdy te wszystkie sytuacje się powielały, gdy te wszystkie powiązane ze sobą buty sznurówkami, te ciuchy obrócone na drugą stronę się powielały, jak myślisz, co ja wtedy robiłem? Bo na pewno się nie wkurzałem. Za każdym razem robiłem dokładnie to samo.
Dokładnie ten cichy uśmiech pod nosem. Bo ja wiedziałem, że osiągnę swój sukces, jest to tylko i wyłącznie kwestią czasu. I tak było. 2 tygodnie po zdanej maturze otworzyłem własną firmę z dietetyką sportową. Kurde, jak się ze mnie śmiali. Człowieku, zwariowałeś? Firmę w wieku 18 lat otwierasz? Co ty, młody gówniarz, możesz wiedzieć? Niektórzy ludzie w wieku 30, 40 lat nie otwierają firmy. A co ty, młody grzydyl, możesz wiedzieć? Ja robiłem swoje. Ale i tak cały czas się śmiali. Jak wrzuciłem swoje pierwsze zdjęcie na fanpage bez koszulki. Śmiali się, że pedał, jak można wrzucać zdjęcie bez koszulki. A ja dalej robiłem swoje. Jako 18-latek, drogi piłkarzu, uwierz mi, że zarabiałem wtedy takie pieniądze, że w ciemno brałbyś je na kontrakcie jako młodzieżowiec w ekstraklasie. A ludzie i tak się dalej śmiali. A ja robiłem swoje. Nie dość, że miałem własną firmę z dietetyką sportową, to jeszcze świadczyłem usługi jako trener dla dzieciaków. Ale był pewien jeden dzień w moim życiu, który całkowicie zmienił moje życie. Bowiem byłem raz na pewnym obozie piłkarskim i kilka miesięcy po tym obozie piłkarskim na naszą grupę na Facebooku wrzucili post o następującej treści. Jutrzejszego dnia trening mentalny dla wszystkich zawodników kiedykolwiek współpracujących z nami. Ja sobie powiedziałem, że choćby skały srały, ja tam muszę pojechać. Akurat tak miało być, że wtedy jako ten trener dla dzieciaków miałem pracę do godziny 20. A ten trening był o godzinie 18 w miejscowości oddalonej o ponad 100 km ode mnie. Ja sobie powiedziałem, kurde, muszę tam pojechać. I przychodząc rano do pracy, zapytałem moich pracodawców, czy jest szansa, żebym ja się urwał chwilę wcześniej. Powiedzieli mi, no way, nie ma szans, nigdzie cię nie puszczamy. Uff, dobra, pierdzielę, rzucam to. Wróciłem tylko do domu się spakować i powiedzieć o tym moim najbliższym. Powiedzieli mi, zwariowałeś? Tak dobrze płatna praca, a ty ją rzucasz? Gdzie ty drugą taką znajdziesz? Gdybyś ty nam coś takiego zrobił, my byśmy cię nigdy nie zatrudnili. I powiedziałem im, okej, szanuję wasze zdanie, kocham was, ale ja lecę za marzeniami. I pojechałem wtedy. Wiecie, co się okazało? Zapytałem, czy przypadkiem nie potrzebują dietetyka. Okazało się, że potrzebowali. I zostałem dietetykiem w jednym z większych centrów treningowych dla piłkarzy w Polsce, jako dietetyk na całą Polskę. A to był dopiero początek. Potem otworzyłem własny sklep ze zdrową żywnością, ale to dalej było nic. Miałem ogromne marzenie otworzyć swój własny oddział przygotowania motorycznego i mentalnego dla piłkarzy. Kurde, jak się ze mnie śmiali. Człowieku, zwariowałeś, jesteś debilem. Siłownię dla piłkarzy chcesz otwierać jeszcze okej, siłownia dla normalnych ludzi spoko, ale dla piłkarzy kto ci tam przyjdzie? Nikt ci tam nie przyjdzie. A najlepsze jest to, że przez ponad rok do tego miejsca przyszło do mnie prawie 1000 zawodników. Gdyby nie fakt, że ja wtedy zaryzykowałem i poleciałem za swoimi marzeniami, ja nie poznałbym tych wszystkich niesamowitych piłkarzy.
A to był dopiero początek, bo gdy powiedziałem ludziom, że spełnię swoje największe marzenie, to wtedy jaki hejt, jaka fala hejtu się na mnie wylała, to uwierz mi, te wszystkie szydery, o których Ci opowiadałem, to nawet nie była namiastka z tego, co było wtedy. Gdy powiedziałem, że napiszę swoją pierwszą książkę, to po prostu był Armagedon. Nie będę teraz przytaczał tych wszystkich okropnych przekleństw, więc postaram Ci się to trochę scenzurować. Bo mówili mi, że człowieku, jesteś porąbany, powalony, zwariowałeś, jesteś debilem. Ty książkę w wieku 18 lat chcesz napisać, co ty młody gówniarz możesz wiedzieć? Nikt ci nawet sztuki nie kupi. A najlepsze jest to, że dziś moja pierwsza książka, Przygotowanie dietetyczne piłkarzy, sprzedaje się w tysiącach egzemplarzy. Jest bestsellerem wśród piłkarzy. A mi mówili, że nikt mi nawet sztuki nie kupi. I gdybym ja wtedy nie zaryzykował, gdybym wtedy nie poleciał za moimi marzeniami, gdybym wtedy nie podjął jasnej i klarownej decyzji, dzisiaj nie miałbym nie tylko jednej, ja nie miałbym dzisiaj swoich 5 książek. I dziś żyję życiem swoich marzeń. Robię to, co kocham najbardziej na świecie. Jestem trenerem mentalnym i zmieniam ludziom życie. Współpracuję z niesamowitymi zawodnikami w Polsce i za granicą. To jest to, co jest całym moim życiem i nie wyobrażam sobie innego świata. I teraz najlepsze w tym wszystkim jest to, że tak fajnie wszystko to kolorowo wygląda, tyle sukcesów i w ogóle. Tylko najlepsze w tym wszystkim jest to, że ja dziś mam 21 lat. I wiem bardzo dobrze, że to dopiero początek mojej drogi, ja się rozgrzewam. Ja jeszcze nie zdjąłem dresu do rozgrzewki. To jest dopiero początek mojej drogi. I teraz chcę, żebyś wiedział, abyś zawsze podążał za swoimi marzeniami. Żeby nikt, ale to nikt nie pozwolił ci ich zabrać. Bo zgodzisz się bez wątpienia, że ta sytuacja, to moje życie, o którym ci powiedziałem, bez wątpienia mega kolorowa sytuacja, mega kolorowe życie, bajka, nie? Gdyby nie jeden prosty fakt, że jeszcze ponad 3 lata temu nie miałem pieniędzy totalnie na nic. Bardzo dobrze pamiętam, jak szedłem do H&M-u, aby kupić sobie spodenki i nie było mnie stać na to, żeby kupić sobie te z lepszego materiału za 50 zł i musiałem kupować tylko te za 30. Również bardzo dobrze pamiętam, co to jest, gdy marzysz o profesjonalnych korkach piłkarskich, a nigdy cię na nie nie było stać. Bo jak dobrze wiesz, ile one potrafią kosztować. Ja swoje pierwsze korki profesjonalne fule kupiłem od kumpla, który trenował z pierwszą drużyną w Ekstraklasie, uwaga, używane za 75 zł. Ale to było nic. Ja bardzo dobrze pamiętam, jak nie było mnie stać na książki, które kocham. I była sytuacja, że ja już nie pamiętam, przez 2-3 miesiące zbierałem na książkę, która kosztowała, uwaga, 60 zł. I <laughs> bardzo dobrze pamiętam, że jak wtedy wróciłem wreszcie z tą moją upragnioną książkę, ja dostałem ochrzan od moich najbliższych, jak ja mogę taką drogą książkę kupować.
Więc uwierz mi, bardzo dobrze wiem, co to jest. I dzisiaj moim największym marzeniem jest to, że mogę pożerać książki. I wiem bardzo dobrze, czym są marzenia. I powiem Ci coś od serca. Nigdy, ale to nigdy nie odpuszczaj. Bo jesteś takim samym gościem jak ja. Nic nas nie różni. Ja po prostu miałem na tyle jaj, żeby podążać za swoimi marzeniami. I teraz ja Ci to mówię od serca. Nie przejmuj się tym, co ludzie gadają, bo zawsze będą gadać, gadać i gadać i to nie ma żadnego znaczenia. Kieruj się swoim sercem, bo tylko to doprowadzi Cię do wielkiego sukcesu. Czego będziesz żałował za 10-15 lat? Czy tego, że nie spróbowałeś? Czy że straciłeś swoją największą szansę na to, żeby zrealizować swoje marzenia? Siedzieć w kącie bezpiecznie każdy potrafi, ale trzeba właśnie wychodzić poza strefę komfortu i ryzykować i próbować realizować swoje marzenia, bo tylko takie życie jest warte przeżycia. Wiem, że dasz radę i ja wierzę w Ciebie, że to możesz osiągnąć. Zawsze, ale to zawsze podążaj za swoimi marzeniami. Tylko takie życie jest warte przeżycia. Jeśli spodobał Ci się ten materiał i chcesz takich więcej, bardzo serdecznie proszę Cię, zostaw subskrypcję, aby być na bieżąco z materiałami, które dodaję regularnie 2 razy w tygodniu. I bardzo serdecznie również proszę Cię, zostaw łapkę w górę i skomentuj ten film, bo to mega motywuje i napędza mnie do działania. Dlatego wiesz, co robić. Od dzisiaj marzenia są Twoim numerem 1 w serduchu. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję Ci za dzisiaj i nie mogę się już doczekać kolejnego odcinku Mentalnej Ligi Mistrzów. Dlatego lecimy po marzenia! Liga Mistrzów czeka! Trzymaj się! Cześć!